Mamy tutaj y, takie klasyczne, mm, klasyczne barw-, rośliny barwierskie y, w Polsce, czyli marzannę barwierską, y, rezedę, y, tutaj są liście brzozy y, i kora kruszyny. E, czyli to są rośliny, z których możemy uzyskać te trwałe barwniki, e, które wiążą się z włóknem. E, I wykonamy mały eksperyment, e, czyli po prostu zobaczymy, jakie, e, jakie tutaj te kolory e, powstaną e, z tych roślin, które tu mamy. Czyli e, wsypuję tutaj e, na przykład korę kruszyny, e, z której powoli będą się uwalniać e, barwniki. Dobra, to to niech chwilę się namoczy. Tu jeszcze wrzucimy obok e, marzannę barwierską, która odpowiada za kolor e, czerwony. Kilka kolorów wchodzi w skład e, jednej rośliny, czyli możemy tutaj uzyskać i pomarańczowy, czerwony, wiśniowy e, i jakby wszystkie kolory pomiędzy tymi kolorami, więc to, to jest właśnie pole do eksperymentów i tworzenia wzorów i, i odkrywania tych różnych kolorów. I wrzucimy jeszcze tutaj liście brzozy. I mamy żółty, czerwony i brązowy. To jest oczywiście taki krótki, szybki eksperyment, tak żeby pokazać faktycznie, jak te kolory wyglądają. I zaraz tutaj wrzucimy pewne modyfikatory, które zmieniają ten kolor, czyli właśnie to, co mówiłam, że w tej jednej roślinie jest kilka, kilka różnych kolorów, które możemy uzyskać właśnie w zależności od techniki, zaprawy i tutaj tych modyfikatorów. Także, czyli mamy tutaj taki brązowawy kolor i teraz dodaję odrobinę żelaza i zaraz nam się zmieni kolor po rozpuszczeniu. On się robi coraz ciemniejszy, coraz ciemniejszy. I w zależności od tego, ile dodamy tego żelaza, możemy uzyskać albo po prostu ciemny, intensywny e, brązowy kolor lub wręcz dojść do czerni. Tutaj do marzanny dodamy zaprawy, zaprawy, która jest taką podstawową zaprawą w barwierstwie, czyli ałun. No i w takim w postaci takich kryształków y, można pozyskać.
I teraz po rozpuszczeniu się z czerwieni zaczyna wpadać pomarańcz. Tutaj jak dodamy ałunu, uzyskamy po prostu intensywniejszą barwę żółtą. A z kolei jak dodamy żelaza, możemy uzyskać taki niebieski, ciemny granat. Mini kąpiele barwierskie to są, ale możemy też użyć ich jako farbę, czyli po prostu użyć do malowania. Tutaj mieliśmy przykład kolorów, które powstają dosłownie z fragmentów tych roślin, a tutaj mamy całą gamę różnych próbek i, i kolorów, które powstają. Staram się też pokazywać, że te kolory natury są bardzo różnorodne i to nie tylko właśnie przykłady brązów, szarości i takich mdłych kolorów, ale też możemy uzyskać bardzo takie mocne, jaskrawe i intensywne kolory. I mamy też przykład różnych tkanin, które można farbować, czyli właśnie i wełnę, i jedwabie, bardziej błyszczące, mniej błyszczące. Na każdym z tych materiałów te rośliny zachowują się inaczej. I ten różowy kolor, jak i ten pomarańczowy powstały właśnie z tej samej rośliny, czyli tutaj mieliśmy przykład marzanny barwierskiej. I na każdym z tych kolorów się, na każdym z tych włókien zachowuje się inaczej i ukazuje też inny kolor.